tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Nie odnotowano żadnych poważnych zdarzeń. Z naszej strony bardzo skrupulatne przygotowania. Oznacza to setki spotkań i odpraw. Pomimo tak krótkiego czasu były one niezbędne do tego, żeby przygotować tak naprawdę szczegółowe plany, postawić szczegółowe zadania również przed policjantami. Sprawdzaliśmy wszystkie informacje i stąd między innymi to wszystko spowodowało, że zatrzymanych było łącznie 27 osób, ale podkreślić należy, że nie są to zatrzymania, które miały wpływ na jakiekolwiek zagrożenie bezpieczeństwa wizyty prezydenta Stanów Zjednoczonych. Stąd tysiące policjantów, bo o tym możemy mówić, że to są tysiące policjantów biorących udział w zabezpieczeniach na terenie Warszawy. I również możemy mówić o tysiącach, jeżeli chodzi o te osoby, które towarzyszyły zarówno na trasie przejazdów, bo widzieliśmy to sami, również mogą Państwo sami zaobserwować. Przygotowaliśmy specjalnie nagranie od strony kuchni naszej policyjnej Służby Ochrony Państwa, jak to wyglądało z perspektywy policjantów, funkcjonariuszy innych służb, to zabezpieczenie i zobaczymy, że tych osób również na trasie przejazdów nie brakowało. W momencie, kiedy mamy do czynienia z zabezpieczeniem tak ważnej wizyty, kiedy mamy do czynienia z konkretnymi procedurami opracowanymi i stosowanymi przez wiele lat, które dawały nam gwarancję bezpieczeństwa, to nie możemy ich zmieniać nawet w momencie, kiedy jest niezbędne dla kogoś przejście na drugą stronę ulicy.
Kurwa, nie wierzę.
Ale tu zejdzie pani dołem szybciutko pod spodem w lewo do Świętokrzyskiego i niewiele pani nadrobi. Tu ma pani stację metra, tutaj.
Tak, tylko ja rozumiem, tylko że i tak, tu stąd mam mimo wszystko bliżej, a na Karo, a to dziecka nie chcę.
Proszę panią, pomagamy jak możemy, no innego sposobu nie ma.
Dobra, trudno, dziękuję.
Już wszystkie ulice powinny być przejezdne, jeżeli chodzi o Warszawę. Mogą się jeszcze zdarzyć pojedyncze przypadki przejazdów pojazdów uprzywilejowanych, ale to są sytuacje, które mogą jeszcze dziać się kilka godzin, jeżeli chodzi o Warszawę.
tvPolska.pl. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.